Tym razem dostaniecie ode mnie niezły mięsny prezent na święta. Otóż przygotuję przepyszną wołowinę duszoną w czerwonym winie. Do tego zrobię ziołowe kopytka i przepyszne buraki. A partnerem mojego odcinka są przyprawy Kamis. Święta Bożego Narodzenia wypadają raz w roku. Dlatego uważam, że potrawy, które się przygotowuje właśnie na te święta, mogą być bardziej wyszukane i można im poświęcić więcej czasu. Tak jak tej wołowinie. Przygotowanie jej do perfekcji wymaga aż 2, a nawet 3 dni. Już Wam pokazuję dlaczego. Otóż najpierw trzeba zacząć od przepysznej marynaty, w której mięso będzie właśnie leżało przez te 3 dni, bo później to już minuta 8. Najpierw kroję selera. Następnie dokrajam do tego pietruszkę i marchewkę. Jeszcze cebula i czosnek. Pokrojone warzywa teraz muszę przesmażyć, żeby wyciągnąć z nich jak najwięcej tego słodkiego, warzywnego smaku i aromatu. Warzywa smażę teraz na suchej patelni. A co tam? Chodzi o to, żeby one się lekko przypaliły, bo właśnie tego aromatu potrzebuję w mojej marynacie. Warzywa przyrumienione muszę je teraz doprawić. Liść laurowy, trochę ziela angielskiego, odrobina granulowanego czosnku i dużo czarnego pieprzu, wołowina go kocha. Ale przecież nie będę mięsa marynował w samych warzywach i przyprawach. Musi być płyn. Czerwone wino i woda. Idealnie się połączy. Marynaty nie podgrzewam, wręcz przeciwnie, chcę, żeby ona teraz ostygła jak najbardziej, ponieważ za chwilę będę wrzucał do niej plastry wołowiny. Tu mam cudowną, zrazową górną. <laughs> Zawsze kupuję mięso w Lewiatanie, bo wiem, że mięso pochodzi zawsze od lokalnych producentów. A wiecie, jak to jest z tą lokalnością. Jak pieniądz krąży wokół komina, to wszystkim jest dobrze. I teraz mięso powinno tak sobie poleżakować 2 do 3 dni w lodówce, żeby zmieniło kolor i żeby skruszało. A po 3 dniach wygląda dokładnie tak. W dotyku to zupełnie inne mięso. Teraz każdy z kawałków dokładnie osuszam, bo za chwilę będę je smażył. Natomiast zapach, który tutaj się unosi i uderza mnie co chwilę w nos, pobudzając apetyt, jest niesamowity i znany praktycznie w kuchni od setek, setek lat. Bo marynata z wina i warzyw to coś, co znamy od lat. Mięso muszę teraz obsmażyć, ale zanim to zrobię, obtoczę je w mące. A smażyć będę na maśle klarowanym.
Tak pięknie przyrumienione kawałki wołowiny teraz zaleję tą marynatą, w której mięso leżało przez 2-3 dni. Niech powoli się dusi, aż będzie miękkie. A ja w tym czasie przygotuję kopytka. Ale nie będą to zwykłe kopytka. Nie wiem jak wy, ale ja kocham wszystkie rodzaje polskich klusek, a kopytka chyba najbardziej. Ale lubię też w kuchni troszeczkę kombinować. Dlatego pokażę wam, jak zrobić nie takie zwykłe kopytka, ale kopytka bazyliowe. Otóż potrzebuję do tego dużą ilość bazylii, którą umieszczam w pojemniczku i dolewam odrobinę oliwy. I teraz tą bazyliową miksturę dolewam do ziemniaków, mąki i jajek. Ciasto już odkleiło się od rąk, spójrzcie tylko na tą elastyczną konsystencję. Nigdzie nie pęka, czyli nadaje się do tego, aby porwać je na mniejsze kawałki, uturlać jeszcze jedną kuleczkę, a z tej kuleczki uturlać wałeczek. Lekko miażdżę go z góry i odcinam kluseczki. Bardzo ważne, żeby kopytka, podobnie jak i wszystkie inne kluski, gotować w dużej ilości posolonej wody. Dzięki temu nie będą się sklejały. No i jak nie kochać takich cudownych kluseczek. Odstawię je i przygotuję już ostatni błyskawiczny dodatek w postaci pysznych buraczków. Pomarańcze kroję na pół i wciskam bezpośrednio do patelni. Wrzucam korę cynamonu i dodaję ulubionego miodu. W patelni pojawiła się bardzo gęsta piana, to znaczy, że płyn się zredukował i została na dnie tylko gęsta glazura, która teraz obklei przepięknie buraczki. A właściwie to otuli buraczki. Mięso się rozpada, kopytka gotowe, buraczki też, to znaczy, że mogę nakładać i jeść. Czy widzicie, jak to wygląda? Szkoda, że nie czujecie, jak to pachnie. Jedno jest pewne. Nie przygotowujcie tego dania, zanim gwiazdor do was wpadnie, bo jak to zje, to jego dupka się nie zmieści w kominie, żeby wyszedł. A jeżeli wam się podoba to danie, to koniecznie zajrzyjcie na naszego bloga Gotuję z Lewiatanem, gdzie znajdziecie też inne fajne świąteczne przepisy. A ja tymczasem zabieram się za pałaszowanie. Patrzcie na to. Rozwarstwia się. Jest turbo soczyste. A, zapomniałbym. Wesołych świąt, Głodomory!